Cześć, ja jestem Radek, a to jest pierwszy odcinek naszej nowej serii. Jak widzicie, jest to Still Life. Jest to przedostatnia seria w tym takim zakresie teraz na tym moim kanale. Jest to chyba tam siódma seria Zagrajmy w. Jeszcze będzie tylko ósma. Więc tak, gra Still Life jest to gra zdecydowanie dla osób, które mają już 18 lat. Są tam bardzo drastyczne fragmenty i tak dalej, a zresztą sami zobaczycie. Po prostu tutaj wcielamy się w agentkę Wiktorię. Nie wiem, jak ona miała nazwisko. Dobra, mniejsza z tym, w grze się wszystkiego dowiemy. I po prostu ścigamy seryjnego zabójcę. Więc co? Zacznijmy nową grę.
I już jesteśmy w grze. W grze chodzi o to, żebyśmy tam, gdzie klikniemy, tam idziemy. Po prostu zobaczycie wszystko dalej, jak to się potoczy. Nasza postać to jest ta kobieta, która właśnie idzie tutaj z czteroma kubkami kawy.
Chyba ktoś tu rozpaczliwie potrzebuje kawy.
I to jak?
Proszę bardzo.
Dziękuję, to mi dobrze zrobi. Wie pani co, panno McPherson? Pani nie jest taka jak reszta tych sztywniaków. Dla mnie pani jest w porządku.
Co tam mamy, to co zwykle.
Ta, znowu to gówno. Anonimowy telefon, żadnych świadków i kolejna martwa dziewczyna. Ta jest jeszcze bardziej rozwalona niż poprzednie. Jak tu dotarłem, zorientowałem się, że to robota waszego faceta. Więc nie zgłaszałem tego nikomu, tylko do Millera zadzwoniłem.
No i po prostu rozmawiam sobie teraz z tym policjantem.
Kto tu jeszcze dotarł poza panem?
Miller. Jakieś 10 minut temu. A kilka minut po nim Claire.
Gdzie jest miejsce zbrodni?
Wejdzie pani do budynku, po schodach na górę i następnie w prawo. Ten cienias Miller słania się przy lodówce. Niech pani tam uważa, panno McPherson. Można złapać tężca od samego patrzenia.
Przygotowuje się pan do roli czarnego Eskimosa?
Co za jebana pogoda! No kurwa mać, może pani w to uwierzyć? Wczoraj było 15 stopni i skąd ten pieprzony śnieg? No proszę tylko spojrzeć na ten syf. Wie pani, jak ciężko było mi tu dojechać?
To samo mógłbym powiedzieć. Dzisiaj mamy 28 marca, jest jakby połowa zimy.
Miller dotarł tu pierwszy, tak? Znowu to zrobił.
No jasne. <laughs> No, ale się Claire wkurwiła. Wywaliła go na korytarz.
No cóż, chyba już czas na mnie. Zobaczę, co tam u Millera.
W porządku, agentko McPherson. Proszę tam na siebie uważać.
To co, wbijamy do budynku. Jak w pile. Tutaj nic nie możemy zrobić, ale mówił, żebyśmy szli na górę. Więc tam się udamy. No i tam już jest Miller. W grę grałem jakieś 3 minuty, zobaczyłem, jak to się wszystko nagra i tak dalej.
O, stary! Przypominają mi się czasy akademii. Pewnego dnia postanowiłam wyruszyć na tor przeszkód zaraz po lunchu. Straciłam wszystko, <laughs> łącznie ze Śniadanie.
<laughs> <laughs>
Cóż to była za obrzydliwa mieszanina pizzy, jajek i chleba tostowego.
Ale też grę wybrałem.
Jeśli próbujesz mi pomóc, to ci średnio wychodzi.
<laughs> Proszę bardzo. Powinno pójść nieco łatwiej? <laughs> Chociaż niekoniecznie. Co mi możesz powiedzieć?
To robota naszego faceta. Ofiara jest w starej wannie. Woda zamarzła, nie widziałem zbyt wiele. Bogu dzięki.
Miller, musisz w końcu przestać to robić. Ty i trupy jakoś do siebie nie pasujecie. Proponuję, żebyś następnym razem na nas zaczekał. Nie możemy ryzykować kolejnych miejsc zbrodni zanieczyszczonych pączkami.
Dobrze, agentko McPherson.
<laughs> Nie no.
I skończ wreszcie z tą agentką McPherson. Błagam. Wystarczy zwyczajnie Wiktoria. W porządku?
Jasne, Wiktorio.
Muszę zaspokoić swą chorą ciekawość. Gdzie tym razem wylądowali kosmici?
W kiblu. Możemy zmienić temat?
Jezu, to już chyba mamy 2-0. Claire musi być przeszczęśliwa.
No właśnie, raczej jej nie jest. Myślę, że chce mnie zabić. Zagroziła, że przywiąże mnie do twojej terenówki i będzie wlec po ulicach.
Dobra, gdzie jest Claire?
Stare indiańskie porzekadło, podążaj za smrodem. Tam czeka na ciebie mała i gruba, blada.
Jezu, Miller, naprawdę nie jestem w nastroju.
<laughs> Dobre.
Przepraszam, jest w łazience.
Kurde.
Idź korytarzem do końca, a potem wyjdź przez drzwi po lewej. Pracuję teraz koło ciała. Pewnie chcę, żebyś rozejrzała się po mieszkaniu. Masz... Weź aparat. Claire nie chce, żebym się tu kręcił, więc musisz też zrobić zdjęcia.
I właśnie otrzymaliśmy aparat, którego nie możemy na razie użyć.
Wspaniale. Spokojnie. Na razie.
Narty. No to co? Wbijamy tutaj.
Halo? Halo? <laughs> Gdzie jesteś?
<laughs>
Krew. Prawdopodobnie należy do ofiary.
Ej, poczekajcie chwilę. Cześć, witajcie już po cięciu. Tak, chcemy powiedzieć tak. W tej grze jest to fajne, że możemy po prostu zapisywać wtedy, kiedy chcemy. Teraz włączyłem grę.
Krew. Prawdopodobnie należy do ofiary.
No i podgłosiłem sobie trochę dźwięki, więc myślę, że będzie dobrze.
Lampa policyjna. To nam pomoże lepiej się rozejrzeć, oczywiście z odpowiednim filtrem.
Więc szukamy tu jakichś rzeczy. Tu nic nie ma.
Ładna kupa śmieci.
A gdzie ona była? Tam chyba.
O, szczur! No, ja kliknąłem na szczura. O.
Witaj, Clarice. O co to całe zamieszanie, hm?
Pomyślmy. Pewien idiota wymiotuje mi na miejsce zbrodni. Nie ma mi kto pomóc, bo tylko ja jestem na tyle szalona, żeby pracować w święta. Odmrażam sobie tyłek. Ciało tkwi w lodzie. Co by tu jeszcze dodać?
To powinno pomóc. Kawy?
Dziękuję. Nic dziwnego, że byłaś najlepszą z moich podopiecznych.
Jak ci mogę pomóc?
Rozejrzyj się i zbierz wszystkie dowody, jakie tylko zdołasz. Wystarczająco dużo czasu straciłam, żeby przygotować to ciało dla chłopaków z mięsnego. Wiesz, jakie to są ciule. No nic. Zanim tu weszłam, widziałam chyba jakieś ślady krwi. Możesz zacząć od zebrania próbki, a potem rozejrzyj się dalej. Pamiętaj, że zanim cokolwiek weźmiesz, najpierw zrób zdjęcie. W pomieszczeniu, które kiedyś było kuchnią, zostawiłam walizeczkę. Znajdziesz tam narzędzia, które ci się przydadzą. Jak już zbierzesz dowody, wróć do mnie. Potrzebuję twojej pomocy.
Pamiętasz, że działam w terenie? Chyba niezbyt się do tego nadaje.
Vic McPherson niezbyt się do czegoś nadaje? Coś podobnego. Skąd ci to przyszło do głowy?
<laughs> Nie wiem. Chyba potrzebny mi urlop.
Skarbie, nie zawsze da się złapać drania po pierwszych trzech ofiarach.
Wiem, wiem, wiem. Ej, może powinnaś nieco odpuścić Millerowi.
Odpuścić? Już drugi raz muszę przedzierać się przez jego żygi, żeby zobaczyć, czy pod spodem nie ma jakichś dowodów. Mam mu odpuścić? O nie! Co to, to nie! Dzięki za pomoc.
Cała przyjemność po mojej stronie, Clarice.
Skończ już z tym!
No i tutaj mamy walizeczkę. <clears throat> Jak wypijemy sobie kawę. Te pałeczki. To nie wiem, co to jest. To jest znaczenie do wykrywania niewidzialnych śladów. To jest penseta. Film. To się włączało wszystko. Ekwipunek, tak. Filtr UV, aparat, patyczki higieniczne, lumifor, film, penseta. Zaraz, jak to było? Tak, połączymy sobie to z tym. Zaraz, gdzie tu były?
Fajne dekoracje świąteczne.
O, tu mamy lampę. Ale tu chyba nic nie możemy.
Bingo! Mamy próbki włosów i włókien.
O!
Muszę zrobić zdjęcie, zanim pobiorę próbki.
Aha, dobra. Więc zróbmy zdjęcie. No i teraz już możemy wziąć włos. Tutaj nic chyba nie było. <clears throat> Tu była krew.
Nie pobiorę próbki palcami. Potrzebuję jakiegoś narzędzia.
Tak, tak, wiem. Najpierw zdjęcie. No i teraz możemy patyczki wziąć i pobrać tą krew. Tak jest. I tutaj, pamiętacie, był pusty kawałek ściany.
Wygląda na to, że ptaszek po sobie posprzątał. Potrzebuję jakiegoś narzędzia, żeby tego odpowiednio użyć.
Czyli tego. Zaraz zobaczymy, co tam jest. Obłąkanych. Wow, straszne. Więc zrobimy zdjęcie. I tutaj nie musimy pobierać chyba żadnych próbek. Teraz jak tu się otwierało? O, jest. Aha, i. Więc co tu jeszcze było do zrobienia gdzieś?
Nie mogę się zwinąć. Jest tu jeszcze coś do zrobienia.
Aha. Tak, tak, tak. Idziemy tutaj. Tutaj też mamy lampę.
Potrzebuję jakiegoś narzędzia, żeby tego odpowiednio użyć.
Tak, tak, wiem. No. Tak.
Okej, witam was po cięciu. I tutaj znowu mamy pusty kawałek ściany. Zaraz. Tak. Schronienie. Zaraz sobie tutaj zapiszę. Jakiś kawałek kartki tutaj mam. Nie, długopis mi nie pisze. Fuck. No dobra, wezmę od płyty. Schronienie obłąkanych. Więc zróbmy jeszcze zdjęcie. 666. Okej. Coś tu jeszcze jest? Nie ma nic. No to idziemy jeszcze tutaj. Oj, czekajcie. Okej, dobra, już jestem. Tak, tutaj tych lalek nic nie można ruszyć. Tutaj też nic. A tu coś było. Aha, tu było ten włosy. Tutaj też nic nie było. Kurde, ja wiem, że jeszcze gdzieś tu było plama krwi chyba. Tylko gdzie? A, tutaj.
Nie pobiorę próbki palcami. Potrzebuję jakiegoś narzędzia.
Tylko najpierw zdjęcie. <clears throat> I patyczki. No okej, więc to już chyba było wszystko, co mieliśmy tutaj zebrać, więc już możemy iść tam do Clary. Clarice. Jakie ona ma imię?
Skończyłam.
Świetnie. Włóż wszystko, co zebrałaś do mojej walizeczki i wróć tutaj. Wciąż potrzebna mi pomoc.
No dobra. <clears throat> I idziemy.
Okej, wszystko zrobione i ładnie zapakowane.
No, fajnie.
Świetnie. Wielkie dzięki, skarbie.
I co teraz?
Potrzebuję kilku zdjęć ciała, bo za chwilę będzie tu jeden wielki bałagan.
No dobra, to idziemy zobaczyć ciało w końcu.
Okej. Dobra, to co wiemy?
Na razie mało.
Uuu.
Prawdopodobnie tak jak w przypadku pozostałych czterech ofiar przyczyną zgonu było utonięcie, ale to będzie jasne dopiero po sekcji. Ma liczne rany kłute, została też wypatroszona. Wygląda na to, że ofiara nie stawiała oporu. Przypuszczam, że na tym etapie napaści była nieprzytomna.
Możesz mi opowiedzieć, co tu zaszło?
Nie teraz. Póki co chcę skończyć wstępne testy i przeprowadzić analizę dowodów, które zebrałaś. Dam ci znać, jak skończę. Dobra. Myślę, że już możesz odsłonić jej twarz.
Rozpieszczasz mnie.
O tak. I teraz zobaczycie coś strasznego. Uuu.
Cholera.
Cholera. A czemu ona jest łysa?
O Boże, spójrz na te tatuaże. Ta dziewczyna lubiła ból.
Coś mi się wydaje, że to prostytutka. Nie pytaj mnie czemu. Po prostu mam takie przeczucie.
To byłoby coś nowego, patrząc na dotychczasowy profil mordercy i jego modus operandi. Wrzucę jej nazwisko do bazy danych i może na coś trafimy. Jak się nazywała?
Według dowodu, który miała w torebce, nazywała się Cynthia Woods. Możesz zrobić jej zdjęcie bez tej szmaty na twarzy?
<laughs> Spoko, już robię. Ach.
Potrzebujesz mnie jeszcze do czegoś?
Nie bardzo. Po prostu lubię twoje towarzystwo. Ale widzę, że ty raczej wolałabyś być gdzie indziej. Słuchaj, ja już tu sobie poradzę do przyjazdu chłopaków. Wyglądasz na cholernie padniętą.
<laughs> Dzięki, że dajesz mi wolne, ale mówię serio, jeśli mogę ci w czymś pomóc, to zostanę.
Naprawdę, dam sobie radę, skarbie. No i tak zupełnie to ci nie daję wolnego. Wpadniesz do kostnicy po mój raport.
O.
Za żadne skarby bym tego nie przegapiła. Do zobaczenia.
Więc jeszcze może popatrzymy sobie tutaj.
Mój Boże, została ciężko pobita. Nic z tego. Nie chcę skończyć jak Miller.
Ach. Dobra.
Wielokrotne rany kłute w okolicy klatki piersiowej.
Tu coś było.
Wielokrotne rany kłute w okolicy klatki piersiowej.
A. No dobra. Możemy jeszcze z nią pogadać?
Naprawdę groziłaś Millerowi, że przywiążesz go do mojej terenówki i...
A.
Owszem, i zrobię to!
W to akurat nie wątpię.
Dobra, więc co, zmywamy się stąd. Do wyjścia.
Czyli tędy. I wychodzimy. O, filmik.
Chodź, Miller.
Jasne, dokąd?
Do biura.
Oj.
Mam cię!
Podobają ci się?
O, wybacz.
<laughs>
Wszyscy cali?
Nic nam nie jest!
Więc wygląda na to, że jeszcze tu chwilę zostaniemy.
Rozejrzę się za innym wyjściem.
Dobra, ja tu zaczekam na wypadek, gdyby Claire chciała zejść na dół, albo gdyby ktoś próbował dostać się na górę.
Dobra, dobra, dobra. Nie tłumacz się. Zaraz tutaj może zejdzie, zaskoczy coś.
Nie mam mowy, żebym tam zeszła.
Aha, nie. <laughs> Tutaj możemy iść. Tam są jakieś drzwi. Co to jest?
Ktoś odwalił kawał dobrej roboty. Istne cudo!
Co to jest?
Dobry pomysł. Teraz potrzebuję jedynie czegoś, czym mogłabym podważyć te deski.
Tu coś będzie takiego? <clears throat> Nie. Tutaj może coś? Też nic. Co moglibyśmy wziąć? Może tu? Wejdź tam. Z powrotem. O! Ach! Jaka ona silna. Co to jest w ogóle? <laughs> Więc już mamy wyjście. Hop. Idziemy, ja się jeszcze napiję. I otwieram sobie drzwi.
Dobry pomysł. Teraz potrzebuję jedynie czegoś, czym mogłabym podważyć te deski.
Tak, tak, tak.
Brawo. O! Co? Się wywaliła. Jaka ona silna. Nie, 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 nie wchodź. Wyjdź tam. Tam masz wyjście. Tak, tutaj ta drabina.
Wygląda na to, że trzeba użyć nieco siły.
<laughs> Ops. No to po co ona rzuca tą drabinę?
Chryste, ale boli!
Co cię boli? Aha. <laughs>
<laughs> Boże święty Miller, nic ci nie jest?
Miller.
<laughs>
Myśli pan, że wszystko z nim okej?
Pewnie. <laughs> Nic mu nie jest.
Jak on się śmieje. Co, możemy jeszcze z nim pogadać?
Myśli pan, że wszystko z nim okej?
No.
Pewnie.
Więc już spadamy do biura.
<laughs> Nic mu nie jest.
Do samochodu. Ale fajna terenówka. Ech. Duma polskiej motoryzacji. O. Tak też myślałem, że zapomniałem zrobić cięcia. <laughs> No i co? Myślę, że tutaj w tym miejscu zakończymy ten odcinek, bo już ma ponad 20 minut. Jest dosyć długi. Więc co? Komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Na razie.